Witaj na kanale Odwrócona Logika. Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób można łatwo edytować wzory w LibreOffice. W tym celu zabierzemy się od razu do roboty. Otwieram sobie plik, pusty plik. Tak naprawdę odwrócona, pust-, odwrócona, odwrócona logika, pusty plik. Nie masz go jeszcze? Ściągnij sobie go tam na dole. Jest link. Wpisz się do mojego newslettera, dostaniesz z powrotem link do strony, gdzie te wszystkie pliki tam są. Możesz tam znaleźć ten pusty plik właśnie, LibreOffice, w którym możesz edytować ten plik. Tą wersję, którą ja używam tutaj, to właściwie ze względów na kompatybilność umieszczam go tam oraz czcionki, które dzisiaj właśnie będą potrzebne. No więc otwieram sobie plik. No i zobaczmy. Przechodzimy sobie do spisu treści. Wzory matematyczne. Dzisiaj zajmiemy się wzorami matematycznymi. Przechodzę do, do a, to na, tu można chyba jakoś przejść. Zobaczmy. Wzory matematyczne. Ctrl plus klik, aby otworzyć hiperłącze. Ctrl plus klik. Wystarczy czytać to, co on nam tam pisze i możemy się poruszać bardzo łatwo w tym programie. No i zobaczmy, tutaj mamy wzory matematyczne. Tu już wcześniej Wam mówiłem w którymś z tych filmów, w którym pokazywałem Wam tak naprawdę, w jaki sposób ten plik jest, ten pusty plik jest zorganizowany. Link do tego filmu macie tutaj powyżej. Teraz się skupimy na tym, w jaki sposób powinny być edytowane wzory. Pismem prostym we wzorach składamy następujące znaki, czyli indeksy, tak jak tutaj widzicie to C jeden, może to jakoś się da powiększyć. C jeden, X jest pochylone, dwa jest proste, zobaczmy. Tak samo tutaj liczby rzymskie też są proste. Takie, takie skróty na przykład jak constans, limes, nie, czyli granica funkcji, minimum, maksimum. Na przykład liczba Reynoldsa jest tak określona też w ten sposób y, jako R E i wtedy nie jest składana pismem pochylonym, tylko prostym. Podstawa logarytmu naturalnego E również nie jest pochylona. Litery y, alfabetu greckiego, symbole funkcji, na przykład sinus, cosinus, logarytm. A tu jest błąd, popatrzcie, bo tu powinno być, tu powinno być pochylone, nie? W ten sposób sinus x, cosinus x i tak dalej. Operatory wektorowe. Jak znajdziecie jakiś błąd w tym pliku, napiszcie mi. Tam na dole będzie również zamieszczony, będzie tam również zamieszczony link, nie link, tylko no, adres e-mailowy. Możecie do mnie pisać również. Znak pochodnej, oznaczenie jednostek miar, na przykład metr, kilogram i tak dalej. No i nawiasy. Trudno, żeby nawiasy były pochylone, nie? To <laughs> będzie głupio aż wyglądać. Natomiast pismem pochylonym piszemy oznaczenia funkcji, znak pochodnej cząstkowej, jednostki urojone liczb zespolonych, czyli I J, No i teraz zobaczmy tutaj. No i oczywiście litery będące symbolami liczb, nie? We wzorach. Teraz już wiem, jak to się robi. No i zobaczmy, teraz tutaj mamy na przykład y, przykładowy wzór natężenia pola elektrycznego E od X. Ja jestem elektroenergetykiem, to jest taki podstawowy wzór, który opisuje nam rozkład tego natężenia wewnątrz kondensatora cylindrycznego. Jak kliknę sobie tutaj tą jedynkę, to powinno się, powinienem się przeskoczyć od razu tutaj do tego wzoru i zobaczcie, jak jest zorganizowane to, co tu jest, to, to, to co tu widzimy. Mamy wzór. Mamy tutaj wzór umieszczony w takiej tabeli i tutaj mamy numerację tego wzoru, a potem jest legenda pod dołem. Pewnie myślicie sobie, jakieś tutaj tabelki zamieszcza, nie wiadomo po co. No po to zobaczcie, że jak sobie tutaj, nie wiem, czy mi się to nie rozsypie teraz, nie zniknie. Zobaczmy. Jak dam sobie teraz tutaj podgląd wydruku, to jest na której stronie, żebyśmy wiedzieli, na dziesiątej. Jak dam sobie podgląd wydruku, o, i zobaczę tą stronę, to zobaczcie, tych niewidocznych tabel, o, tych niewidocznych tabel nie widać. Dwie strony na, widać tylko, o. Tych niewidocznych tabel tutaj nie widać. Czyli one jakby tylko nam organizują to, co tu się dzieje na tej stronie, ale ich nie widać. Więc dzięki temu tak naprawdę możemy zapanować nad położeniem tych elementów na stronie. I to jest właśnie fajne, że w tak prosty sposób można to zrobić. No dobra, to teraz zabierzmy się za wpisywanie wzorów jakichś. Tu mamy na przykład, zobaczcie, jakieś kolejne dwa wzory. Specjalnie tu je dołożyłem dwa, trzy. No to możemy jakiś czwarty wzór wrzucić, ale przed, przed wzorem numer dwa i trzy. Po to, żeby zadziałała nam ta automatyczna numeracja. Mówiłem już o tym, nie? Automatyczna numeracja jest bardzo ważnym elementem. Po co my mamy to robić? To komputer ma to zrobić, to on robi dużo szybciej i lepiej. On się nie pomyli. My się pewnie pomylimy, jak będziemy robili to ręcznie. Robię sobie tutaj miejsce. Ten mechanizm, który tu widzicie, zaraz przedstawię, jest podan, po, opisany w tym pliku. Tutaj zaraz powyżej. Piszę sobie F N, czyli function, function, F N i naciskam przycisk, e, klawisz F trzy. I pojawia mi się taka tabela z wzorem, który wszyscy znają, E równa się M C kwadrat. Ale zobaczcie, skład jest przeprowadzony inną czcionką niż ta, którą, którą ja tu zastosowałem. Ja zastosowałem takie czcionki, które są dość podobne do tych stosowanych w techu, natomiast te mi się nie podobają. Co można by tu poradzić sobie? W jaki sposób? Można by wziąć po prostu, wyrzucić tą tabelkę, wziąć wzór, który jest złożony tą czcionką, którą ja lubię używać. Akurat ja tak lubię.
I wstawić go tutaj, czyli kopiuj, wklej i już mamy wzór w nowym miejscu. I teraz zobaczcie, jak sobie tutaj kliknę w ten wzór dwa razy, otwiera mi się okienko edytora równań. I teraz mógłbym sobie coś tutaj innego, jakiś, jakąś inną funkcję wpisać, na przykład, nie wiem, trzeba na przykład, na przykład z, no to nie wiem. Tu mamy, już mieliśmy funkcję, tutaj zobaczmy na dole było W Z, W Z to nie wiem, jakąś funkcję U na przykład. Funkcja U od x równa będzie tangens x. Tangens x. Tangens. Tangens x. I zobaczcie, że edytor sam od razu panuje nad tym. On wie, co tak naprawdę. On wie, że U od x to jest U, to jest nazwa funkcji, tak? To jest, to jest oznaczenie funkcji. Tangens i, i od x, tak? Chociaż tangens się tutaj złożył. Aha, to może być tak, że <clears throat> trzeba by zobaczyć, bo może nie wie, że ten T G. A, zobaczmy tu. Tan, tangens. Aha, bo to jest anglosaski. Anglosasi to wymyślili i myśleli, że tangens to jest tan, nie? Tangens. No dobra, to może jakąś inną funkcję tu weźmiemy. To może damy tutaj sinus. Sinus. Sinus jest tak samo u nas, jak i u nich. Sinus. To trzeba zrobić obejście tego problemu. Jakoś to musimy wymyśleć. Pomyślimy. Sinus dwa x na przykład. O. Jak wyjdę z powrotem, jest. Ale zobaczcie, co się jeszcze stało. Jeszcze przed chwilą, zanim tutaj zacząłem grzebać w tym pliku, to ten wzór z od x był wzorem numer dwa, a teraz jest wzorem numer trzy. No więc dla pewności jeszcze mogę sobie tutaj wejść w narzędzia, tak jak w ostatnim pliku, w ostatnim filmie wam pokazywałem. Aktualizuj wszystko. I gdyby nawet się okazało, że gdzieś coś, no to zróbmy ten tutaj myk, control, wzory matematyczne, wchodzę, dziesiąta strona, pierwszy wzór, drugi, trzeci, czwarty. Zatem funkcja z zdefiniowana wzorem trzecim, no jest, zgadza się wszystko. No i zobaczcie, czy nie jest to naprawdę fajniejsze i prostsze, żeby właśnie zrobić to w ten sposób, żeby nie bawić się w numerację wzorów, tabel i rysunków ręczną. Zrób to raz, zrób to dobrze, zainwestuj trochę czasu. To będzie trwało. Możesz poświęcić na to dwa trzy dni, ale naprawdę opłaca się. Naprawdę się opłaca. Jeszcze jedna rzecz, która jest też fajna, no to jest ta legenda.
Wiem, to jest akurat dość oczywista funkcja, tutaj nie ma co opisywać, nie? Tu nie ma co opisywać. Ale możemy dla przykładu zrobić taką, taki, to są wiadomo, ja tutaj w tych filmach robię takie ćwiczenia, żebyście sami spróbowali powtórzyć je potem w domu. Ja wam pokażę przykład, a wy zróbcie po swojemu swoje rzeczy. Jak ktoś pisze pracę, ma jakby gotowe już zrobione, nie? Musi tylko wpisać swoje treści. Czyli kopiuję tą tabelę, wklejam ją tutaj poniżej tego wzoru. Ale jako że tutaj mamy tylko jedną zmienną x, no to te wiersze wyrzucam. To będzie trochę kuriozalna legenda, bo będzie miała tylko jedną. Tutaj, gdzie mamy usuń, usuń wiersze. Aha, to, to jeszcze tu usuń wiersze. Jeszcze jeden wiersz. I usuń wiersze. I teraz sobie tutaj wpiszę x. I napiszę zmienna x. Zmienna x. To jest wartość funkcji, a to jest argument, więc napiszemy, że to jest argument. Argument funkcji. Funkcji. Argument. Arg. Trochę mi się ciężko pisze, bo pomiędzy, nie wiem, tego nie widzicie, ale tu pomiędzy komputerem a mną jest jeszcze mikrofon. Argument funkcji. Muszę mieć tak ręce wyciągnięte do przodu. Gotowe. Spróbuj. Spróbuj zrobić to samemu. To jest naprawdę fajne. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda nasz wzór. O, jak się go weźmie. Tutaj chyba można zrobić jedną stronę. O. To jest ten wzór pierwszy, rozkład natężenia w kondensatorze. Wzór drugi, który ma kuriozalną wręcz legendę, która tłumaczy coś, co jest oczywiste. Tak nie róbcie w pracach. Jeżeli coś jest oczywiste, to nie tłumaczmy tego, bo to jest po prostu bez sensu. Ja to zrobiłem tutaj tak dla przykładu. No i gotowe. To jest gotowe. Mam nadzieję, że przyda się Wam ten film. Edytujcie wzory. Wzory to jest coś pięknego. Wzory to jest jakby część tej naszej ekspresji. Czasami cała strona tekstu może nie przedstawić tyle, co jeden wzór. Jeden wzór pokazuje nam tą matematykę. Matematyka rządzi światem tak naprawdę. To jest królowa nauk. Dlatego wzór naprawdę to jest bardzo ważna rzecz. Dobrze, do, wzór, który jest dobrze wytłumaczony poprzez właśnie tą legendę. To jest to, co w pracy jest bardzo cenne. Oczywiście ta numeracja również jest bardzo ważna, bo pamiętajcie o tym, że odwołania do wzorów też y, robimy w taki sam sposób jak do rysunków i tabel. Odwołujemy się ściśle i precyzyjnie, czyli na przykład funkcja U Zdefiniowana wzorem dwa w tym wypadku, nie? Nie mówię, że funkcja, nie, nie piszę tutaj w tym miejscu tutaj o, że to jest funkcja u zdefiniowana wzorem poniżej. Którym poniżej? Tym drugim? Czy, no akurat tutaj jest prosto, nie? Bo Z i W są następne, ale odwołujemy się po prostu do wzorów, rysunków i tabel stricte do danego, do dane, do danego, do danego wzoru, czyli na przykład do danej, danej tabeli, do danego wzoru, do, do danego rysunku. Stricte. Do numeru. Trzymajcie się. Do zobaczenia już niedługo.